Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenetów, Sarmatów, Polaków, Słowian, Polaków, drodzy Państwo, Słowian. Witamy wszystkich tych uczestników siódmego Zjazdu Katolickiego Christianitatis. Dzisiaj mamy trzynastego, trzynastego września na Domie dwa tysiące dwudziesty pierwszy, Dzień Fatimski. Witamy tu obecnych kanclerza Wielkiego Koronnego, Jaśnie Wielmożnego Cezarego Mariusza Złotousty. Witamy marszałka, prezydenta Najjaśniejszej Rzeczpospolitej Królestwa Polskiego Lechii, Jaśnie Wielmożnego Jarosława Kieżnikowicza i za kamerą żona królowa Iwona Maria Leszczyńska, drodzy Państwo. Jesteśmy bardzo wdzięczni Opatrzności Bożej Bogu i tutaj obecnym, że jest nam dane dzisiaj rozpoczynać, zagajać drugi dzień siódmego Zjazdu Katolickiego. Siódmego w formule, że pierwszy odbył się przed wojną, a sześć myśmy już przeprowadzili zjazdów. Czyli ten jest nasz szósty, ale w kolejności, żeby była ta sukcesja, pełna łączność z tym zjazdem katolickim międzywojennym, jest siódmy zjazd katolicki. Siódemka ma też swoje znaczenie, ale nie przykładamy tego tak bardzo wielkiej wagi. Znak ryby, ten znak pierwotny chrześcijaństwa pokazuje, że wracamy do źródeł, tak? Christianitatis, czyli Christianitas oznacza, że jesteśmy w rycie mesjanistycznym, mesjańskim, zwracającym ogromną wagę na słowiańszczyznę, dlatego właśnie jesteśmy sławni. I tutaj wielkie dzięki Cezaremu Mariuszowi Złotousty, staroście generalnemu i gospodarzowi tej ziemi, ale też Jarosławowi Kieżnikowiczowi. Może ktoś jeszcze dzisiaj dojdzie. Nie będziemy zgłaszać w tym momencie pretensji, że tak mało nas tu jest, bo po prostu nie doceniamy jeszcze znaczenia zjazdu katolickiego. Ten zjazd był bardzo doceniony w okresie między, międzywojennym. Widocznie nie jest to okres ani transformacji, ani dążenia do prawdy, ani jakiejś refleksji katolików świeckich nad tym, jaki jest stan Kościoła katolickiego, jaki jest stan wiary i tak dalej, i tak dalej. Drodzy Państwo, za chwilę zaczniemy czytaniem Ewangelii, ale, ale jeszcze przeczytamy o zawołaniu siódmego Zjazdu Katolickiego. Nikogo też na tej ziemi nie nazywajcie waszym ojcem, jeden bowiem jest Ojciec wasz, ten w niebie. To jest zawołanie tego zjazdu, miejsce zjazdu Sławno, jesteśmy w Słowiańskim Domu Kultury, drodzy Państwo, i e, bardzo się cieszymy, że jest nam to dane. Przeczytamy w tej chwili, czy marszałek przeczyta, jakby żona mogła przekierować na marszałka, ale też wyświetlamy w tej chwili słowa Ewangelii na dzisiejszy dzień i przejdziemy też do patrona dzisiejszego dnia, który jest patronem szczególnym. Bardzo prosimy o przeczytanie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Bardzo prosimy marszałku, żeby Pan przeczytał nam Ewangelię dzisiejszego dnia.
Wysłuchajmy Słowa Bożego dziś według Ewangelii Świętego Jana, Chryzostoma, biskupa i doktora Kościoła. Obchodzimy takie święto.
I cytuję. Gdy Jezus kończył przemawiać do słuchającego go ludu, wszedł do Kafarnaum, a sługa pewnego setnika, bardzo przez niego ceniony, chorował i był już umierający. Skoro setnik usłyszał o Jezusie, wysłał do niego starszych żydowskich, prosząc go, aby przyszedł i uzdrowił jego sługę. Gdy przyszli do Jezusa, bardzo go prosili. Zasługuje, abyś mu to uczynił. Miłuje bowiem nasz naród i sam zbudował nam synagogę. Poszedł więc Jezus razem z nim. A gdy był już niedaleko domu, setnik wysłał przyjaciół, aby mu powiedzieli: Panie, nie trudź się, bo nie jestem godny, abyś szedł do mojego domu. Dlatego też samego siebie nie uznałem za godnego, aby przyjąć, przyjść do ciebie. Ale powiedz słowo, a mój sługa będzie uzdrowiony, bo i ja, chociaż sam podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. I kiedy mówi jednemu z nich idź, on idzie, a innemu przyjdź, on przychodzi. A gdy do sługi mówię zrób to, on zrobi. Gdy Jezus to usłyszał, zdziwił się, zwracając się do tłumu, który szedł za nim, powiedział: Mówię wam, nawet w Izraelu nie spotkałem tak silnej wiary. A gdy posłańcy wrócili do domu, zastali sługę zdrowego. Oto słowo Boże.
Chwała Tobie, Chryste.
Bogu.
Drodzy Państwo, chcieliśmy bardzo podziękować za tę Ewangelię. Siądźmy może. Wysiądźcie jeszcze, może stanę tu, mam taką taki modlitewnik polskiej modlitwy. I drodzy Państwo, to są modlitwy, mm, no zaczyna się od, Boży, od, od Boga Rodzicy generalnie, drodzy Państwo, i to jest piękna, można powiedzieć, modlitwa, którą odczytamy. Boga Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiona Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolona Maryja, zyszczy nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego dzieła Chrzciciela Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli dziewicze, człowiecze, słysz modlitwę jąż nosimy, a dać raczy jegoż prosimy, a na świecie zbożny popyt, pobyt, po żywocie rajski przebyt, Kyrie eleison. Drodzy Państwo, no aż się ciężko czyta, przepraszamy za te literówki, za błędy, no już nie mam takiego wzroku, wzroku jak kiedyś, ale to jest taka pierwsza modlitwa, którą przeczytaliśmy na bitwę pod Grunwaldem i przypisywana jest świętemu Wojciechowi. Przeczytamy też drugą, którą nawiązuje do tej, do tej wczorajszego dnia i wystąpienia pana Alfreda, niemieckiego premiera. Z dawna Polski Tyś królową Maryjo, Ty za nami przemów słowo Maryjo, ociemniałem podaj rękę, nie wytrwałem skrataj mękę, swe królestwo weź po rękę Maryjo. Z dawna Polski Tyś królową Maryjo, Ty za nami przemów słowo Maryjo, weź w opiekę naród cały, który żyje dla Twej chwały, niech rozwija się wspaniały Maryjo. Drodzy Państwo, to jest y, modlitwy polskie najpiękniejsze. Jest oczywiście więcej, one wyraźnie nawiązują do swojej szczytu. My się troszkę odwrócimy tutaj, bo chcieliśmy to jeszcze egzegezę tego Pisma Świętego, które przeczytał marszałek.
I zróbmy taką poświecką egzegezę. Gdy Jezus dokończył wszystkich swoich mów do słuchającego go ludu, czyli Jezus przemawiał do tłumu, z tego wynika, prawda? I sługa pewnego setnika, sługa pewnego, to jest bardzo ważne a propos tego, co będziemy za chwilę mówić. Szczególnie przez niego ceniony, chorował, bliski był śmierci. Sługa setnika, sługa. Dzisiaj byśmy powiedzieli pracownik, tak? Coś tak. To sługa, czyli pokazuje to Pismo Święte, jaka była hierarchia, jaka była organizacja ustrojowa wówczas. Przez niego ceniony i bliski był śmierci. Później wysłał starszyznę żydowską i żeby uzdrowił mu sługę. To, co wczoraj mówiliśmy. Uzdrowił. Uzdrowił, a nie uleczył. Mówiliśmy to wczoraj, prawda? Dzisiaj jest problem, że wszyscy chcą być uleczeni, a wtedy nie było to w ogóle znane, tylko że był uzdrowiony. Chrystus nie leczył, tylko uzdrawiał. To jest bardzo ważne słowo. Przyszli, ta starszyzna przyszła i godzien jest, czyli zasługuje. Godzien, godny, tak? Godny jest. Godzien jest, żebyś mu to wyświadczył. Czyli on zasługuje na to, żebyś go uzdrowił. Miłuje bowiem nasz naród. Naród to jest ród, rodzina. Miłuje bowiem nasz naród. I sam zbudował nam synagogę. Jezus przeto zdążał z nimi. I sam zbudował synagogę, czyli zbudował świątynię. Ale idźmy dalej. A gdy był już niedaleko domu, setnik wysłał do niego przyjaciół ze słowami: Panie, nie trudź się, bo nie jestem, to są te słowa, które wypowiadamy przed przyjęciem komunii, prawda? Nie trudź się. Zorientował się setnik, że chyba za dużo żąda. Nie jestem godzien, czyli tamten był godzien uzdrowienia, a on sam nie jest godzien, abyś wszedł pod dach mój. Czyli ma sługę godnego uzdrowienia, ale sam nie czuje się godny, jako setnik, czyli poborca można powiedzieć, tak? Znaczy wojskowy, przepraszam, bo setnik to był wojskowy. Nie czuje się godny, żeby przyjąć Jezusa. Abyś wszedł pod dach mój, dlatego ja sam nie uważałem się za godnego przyjść do ciebie, dlatego on nie przyszedł, lecz powiedz słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Czyli chce to jakby na odległość zrobić, prawda? I teraz zobaczmy, jaka jest struktura władzy w czasach Jezusa. Bo ja, choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. Czyli ten setnik, który jest wojskowy, ma nad sobą zwierzchników, ale ma pod sobą żołnierzy. I mówię temu idź, to jest tryb imperatyw, czyli wykrzyknikowy. Nie, proszę iść, niech pan pójdzie, proszę, niech pan pójdzie, zrób, idź, a idzie, czyli posłuch, posłuch, wojskowy posłuch, tak? Idź, a musi iść. Przyjdź, a przychodzi. Przyjdź, a musi przyjść.
A mojemu słudze, to jest bardzo ważne, słudze, czyli jakby temu, co posługuje, adiutantowi, powiedzmy to tak, zrób to, a zrobi. Wszystko w formule wykrzyknikowej, nie, nie wymagającej dużego myślenia. Gdy Jezus to usłyszał, zdziwił się nad nim, zdziwił się. Jezus, który był Bogiem, zdziwił się. I zwróciwszy się do tłumu, który szedł za nim, rzekł: powiadam wam, tak wielkiej wiary nie znalazłem nawet w Izraelu, czyli u Żydów. A gdy wysłańcy wrócili do domu, zastali sługę zdrowego. Teraz pytanie, gdzie tu jest ta wiara? Jakby ktoś przeczytał to dobrze, powiedział, gdzie tu jest ta wiara? No dzisiaj wiara w Kościele to już pada na kolana, modli się, coś tam. Gdzie już ta wiara jest? Otóż ten, który zarządzał, zdał sobie sprawę, że nie ma nad wszystkim mocy. Może powiedzieć, przyjdź, zrób, ale nie ma mocy, uzdrów się, uzdrawiam cię. Ma potężną władzę. Wszystko, co mówi, wszystko jest wykonywane. Natychmiast. Tak wobec podległych mu żołnierzy, jak wobec osoby mu służących, sług, adiutantów, osób świeckich. Ale nie ma władzy duchowej. Nie może nad zdrowiem zapanować człowieka. Oczywiście to może być dwuznaczne, teologiczny człowiek chory, tak? On może być niekoniecznie chory w znaczeniu dzisiejszym. Nie ma, nie ma możliwości, żeby go uzdrowił. I prosi o to Jezusa. Mówi, ja mam ogromną władzę. Wszystko, co mówię, się spełnia, ale tu moja władza nie sięga. I pochyla się nad Jezusem. Nawet mówi, że nie jest godzien, żeby do Niego pójść i nawet nie jest godzien, żeby Go zaprosić w swoje progi. Ale wie, że jak powie słowo Jezus, to jego sługa będzie uzdrowiony. I zauważmy jeszcze jedno. On nie walczy o podległych żołnierzy, bo obowiązkiem żołnierza jest ginąć. On walczy o sługę, który mu wiernie służy. On walczy o sługę. I wyciągnijcie z tego Państwo wnioski odnośnie charakteru ustrojowego państwa, które my proponujemy jako Królestwo Polskie Lechii. Drodzy Państwo, dzisiaj jest trzynastego września, który jest dzień bardzo szczególny, bo jest dniem świętego Jana Chryzostoma, biskupa i doktora Kościoła. On jest, ten Jan Chryzostom jest przedstawiany, bo to jest brewiarza, on jest przedstawiany jako Jan Chryzostom, ale bardzo często się powtarza, znajdziecie to Państwo jako Jan Chryzostom Złotousty, który definiuje jakby, jakby jego przydomek, tak? Złotousty, czyli ten, który potrafił mówić, tak? Tutaj zawsze się zastanawiamy, czy właśnie Cezary Tousty to właśnie też nie jest u nas Złotousty. I dzisiaj jest szczególny dzień patronalny, ale on ma jeszcze po drugie, drugie znaczenie. Ten święty Jan Chryzostom Złotousty, że on ułożył liturgię słowiańską. Jakby Państwo, nie będziemy może całego czytać tutaj, Ale tutaj w pewnym momencie jego kaza- na jego kazania przybywały tłumy, prawda? Czyli potrafił przemawiać do ludu. A następnie, drodzy Państwo, tradycja przypisuje w tym miejscu, tradycja przypisuje świętemu Janowi Chryzostomowi Złotoustemu autorstwo jednej z form celebracji boskiej liturgii zwanej jego imieniem, która do dziś jest praktykowana w obrządku bizantyjskim. Jest to ta zwana zwyczajna, czyli odprawiana przez większą część roku liturgia prawosławna i grekokatolicka. Ale to jest też liturgia słowiańska. To w książkach się to znajduje i znajdziemy to. Liturgia słowiańska, przetłumaczona tą, którą przyszedł Cyryl i Metody. Przyniósł nam to tutaj na słowiańszczyznę. I dlatego warto o nim wspominać i warto się nim modlić. W liturgii słowiańskiej było obowiązkowe wspomnienie w samej liturgii. Jak się dzisiaj modlimy za biskupów, tak i tak dalej, to w liturgii występuje modlitwa obowiązkowa. My to może pokażemy, w którym, którym to jest, można powiedzieć, w którym to jest, żebyśmy to sobie tutaj od razu uzmysłowili. To jest bardzo ważne. Mimo że to będzie troszkę czasu zajmowało, to my to pokażemy. My to pokażemy. To jest tutaj, no, obrządek słowiański. Nie, to będzie tutaj. To będzie tutaj, gdzie jest po prostu... Nie, to jednak to nie będzie tutaj, to będzie tutaj. Gdzie, drodzy Państwo, liturgię, pokażemy tą liturgię. Czy myśmy tutaj nie... Momencik. To nie to. To nie to. Czy to jest to? Teraz tutaj sobie poradzimy z tym. Zaraz to w każdym razie znajdziemy, bo to jest jeszcze, jeszcze chyba jest jedna pozycja, spróbujemy ją tutaj znaleźć, czy myśmy ją tutaj na pewno sobie tutaj przygotowali. I tam jest w, w tej liturgii pokazane, a jest tutaj, przepraszamy, przepraszamy liturgię, zaraz jak tutaj znajdziemy. To jest w innym jakby, nie w P D F-ie, tylko to jest w innym formacie zapisu. No już mamy ją. O, i tu jest liturgia wschodnia, pokażemy ją tutaj. Liturgia wschodnia, czyli msza święta według obrządku bizantyjsko-słowiańskiego. I pokażemy tutaj, prawda, grecko, tutaj, obrządek grecko-słowiański, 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 tak był utożsamiany.
I tu jak wejdziemy już na, na czytanie tej, tego obrządku, sekundka, o, msza. I tu w pewnym momencie jest modlitwa obowiązkowa za świętego Jana. Spróbujemy to znaleźć, yy, prawda, za świętego Jana Chryzostoma. Czyli to było, yy, to było po prostu obowiązkowe. Yy, nie wiem, czy teraz to szybko znajdziemy, ale w każdym razie jest to w, te, w tej liturgii obowiązkowe wspomnienie Jana, czyli jak gdyby autora tej, tej liturgii, tego rytu, tego rytuału. Myśmy to wczoraj pokazywali i gdzieś tam jakby nam się teraz to nie udało, później jeszcze raz to wyskrolujemy, bo to jest bardzo ciekawe, żebyśmy to po prostu, ja to później spokojnie znajdę, bo nie muszę jakby teraz akurat to znaleźć, tylko później to pokażemy. Ale w każdym razie jak pokazujemy ryt, jeszcze raz tu wrócimy, każdy może sobie znaleźć internetowe wydanie, prawda? Liturgia wschodnia, msza święta według obrządku bizantyjsko-słowiańskiego i liturgia wschodnia, czyli msza święta według obrządku bizantyjsko-słowiańskiego, Lublin tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem. I drodzy Państwo, po prostu yy, znajdziecie. Tu zresztą we wstępie też jest napisane, że tą liturgię, yy, tutaj też mam będzie ciężko, bo tak szybko, jak człowiek szuka, to ma ciężko znaleźć, ale w każdym razie yy, jest to też tutaj wyszczególnione, że, że kto, kto jakby tutaj jest autorem tej, tej liturgii. Yy, Mamy w takim razie liturgię, nie tylko właśnie jakby marszałek tutaj gdzieś pokazał liturgię, znaczy rytuał kolejarski, tutaj gdzieś jest, o właśnie, drodzy Państwo. Mamy rytuał kolejarski, tak możemy odprawiać mszę, a nie mamy rytuału słowiańskiego, prawda, aktualnego, z imprimatur albo bez imprimatur, ale my właśnie opowiadamy się za rytuałem słowiańskim. I teraz, drodzy Państwo, przejdziemy tylko szybciutko jeszcze na uniwersał i na drugi dzień, żebyśmy to szybko przyspieszyli teraz. Pierwszy dzień, drugi dzień, zagadnienie aktualnego stanu wiary i pokoju Bożego. Przejdziemy sobie szybciutko, już nie będziemy czytać tych tutaj. Tylko drugi dzień. E, jesteśmy w tym dniu dzisiaj. Uczest... Nie byliśmy dzisiaj na mszy świętej, drodzy Państwo, ponieważ okazało się, że msza święta w Starym Krakowie jest tylko w kaplicy, nie w kościele, tam jest tylko raz w tygodniu. I postanowiliśmy, że zaczniemy zjazd katolicki mszą i zakończymy go mszą prawdopodobnie w Sławnie, czyli jutro w Sławnie zakończymy mszą świętą, żeby sami sobie nie utrudniać i nie robić jeszcze konfuzji, ponieważ wczoraj była ta scysja w Starym Krakowie. Nie musimy tutaj y, pokazywać tą swojej ortodoksji, prawda, jakby epatować tym. Nie byłoby to chyba Panu Bogu miłe. Objawienia fatimskie. Czy Rzym musi upaść? Wczoraj mówiliśmy o tym. Biblijna nierządnica. Co oznacza? Sakrament pokuty i pojednania, cel i znaczenie sakramentu. Sakrament pokuty i pojednania między społecznościami, narodami, to w kontekście ludobójstwa na Słowianach.
Co to jest pokój Boży, dary Ducha Świętego, warunki dobrej spowiedzi, co to jest ekspiacja indywidualna i zbiorowa, jak mogą się pojednywać zwaśnione narody, czy niektóre narody winny paść na kolana w akcie pokuty i pojednania, czy to, co to jest spowiedź, ekspiacja narodowa, kongres pokojowy Pax Vobiscum w Gdańsku Ligi, jak się przygotować, czy jest nam potrzebna koalicja państw cywilizacji Christianitas, zadania Ligi Świętych Christianitas, Słowiańszczyzna, ziemia Christianitatis, dlaczego rządzący nie odnawiają ślubów lwowskich króla Jana Kazimierza, tatuaże, moda czy coś więcej, czy wzorem koronacji obrazów maryjnych nie należałoby wprowadzić zwyczaju koronacji obrazów lub figur Jezusa Chrystusa, Jezus w ikonografii wyłącznie na krzyżu czy jako król. Ekspiacja to jest odpokutowanie za winę, oczyszczenie, ludzkie działania o charakterze religijnym, pokuta mające na celu przywrócenie jedności z Bogiem, naruszonej grzechem samego pokutującego lub winnego człowieka czy społeczności. I drodzy Państwo, teraz przejdziemy do tego, cośmy wczoraj tutaj już uchwalili w pierwszym dniu, znaczy zaprojektowali może, jeżeli chodzi o uchwały. I szybciutko przelecimy, tu pan Cezary miał jakieś uwagi, a może dzisiaj nas coś jeszcze natchnie, więc skorygujemy te wczorajsze projekty uchwał. I będziemy później mówić o projektach uchwał drugiego dnia. Rzym, państwo Watykan musi upaść, naszym zdaniem. Państwo jako Watykan, Królestwo Polskie Lechii nie ma i nie chce mieć zwią- żadnego związku z państwem Watykan. Ma związek ze stolicą apostołów jako stolicą główną dwunastu apostolatów. Król Polski Lechii nominuje biskupów i księży. Dotychczasowi biskupi, księża i zakonnicy powinni określić swoją przynależność, państwo Watykan czy Królestwo Polskie Lechii. Ryt słowiański powinien powrócić. Liturgia słowiańska powinna powrócić. Fragment żeśmy pokazali. W apostolacie słowiańskim nie ma urzędu kardynała. Koronacja króla i królowej w rycie słowiańskim, cuius regio est religio, pokój augsburski. Tutaj zamkniemy ten, ten cudzysłów, znaczy ten nawias jako jakby, nie, jest tam dalej ten nawias. Anno Domini tysiąc pięćset pięćdziesiąt pięć i pokój westfalski, Anno Domini tysiąc sześćset czterdzieści osiem.
Przecinek.
Jest to taka brutalna formuła, ale ona się wywodzi właściwie, można powiedzieć, z rytu chrztu Mieszka, tak? Mieszko ochrzcił się w rycie niemiecko-rzymskim i przyjmuje się to jako chrzest polski. Nie mówi się, że naród się ochrzcił, tylko że Mieszko się ochrzcił. Zwróćmy na to uwagę. Książę, król się chrzci i przyjmuje się, że to jest chrzest polski. Czyli ta zasada cuius regio est religio obowiązywała jakby wtedy już, niepisana, potem była zapisana tym pokojem augsburskim i podniesiona w pokoju westfalskim. I my dzisiaj dążymy do tego samego, żeby król, który będzie koronowany, przyjął właściwy ryt, czyli żeby było wiele w jednym, że Król po ponad dwustu latach interregnum powinien stworzyć takie nowe otwarcie w sensie religijnym, duchownym, ustrojowym. Mamy tą szansę, bo zawsze jak jest taki, taka przerwa, to jest taka tak zwana renta nadzwyczajna. Czyli mamy takie, tak ekonomiści rozumieją, że jak czegoś nie ma, to bardzo dobrze jest coś stworzyć, ponieważ nie ma tych, tej obstrukcji, nie ma tego tamowania. Oczywiście nie jest tak dobrze, będziemy za chwilę o tym mówić, ale rzeczywiście możemy to sobie wspólnie wynegocjować w takim zjeździe ustrojowym, za którym, o którym będziemy, czy konferencji pokojowej ustrojowej, o której będziemy za chwilę mówić. Do czego my dążymy, do, do, do czego jakby zmierzamy też, tak? Jak to zrobić? Czy mamy czekać, aż upadnie Rzeczpospolita kolejny raz i potem przy wskrzeszaniu Rzeczpospolitej pojawi się kolejny Piłsudski i nam przekieruje nas na lewe sanki? Czy mamy na to czekać? Czy mamy zapanować nad tym upadkiem w tej chwili Rzeczpospolitej? Bo Rzeczpospolita upada, tak? Pod, pod okupacją bolszewi w garniturach i bolszewi w ornatach. My upadamy. W każdym razie upadamy cywilizacyjnie. Bo ktoś może się w tej chwili kłócić z nami tutaj, że nie upadamy ekonomicznie. Okej, moglibyśmy tu dyskutować długimi godzinami. Ale na pewno upadamy cywilizacyjnie, moralnie i tak dalej. Duchowo. To jest, tu, tu nie ma chyba sporu. I tu nikt nie stoczyłby w tej chwili sporu z nami, czy upadamy duchowo, cywilizacyjnie, jako Słowiańszczyzna, jako Polska. W sensie duchowości. Jakby charakterności, tak? No tu nie ma raczej sporu. Spór może być tylko, czy upadamy ekonomicznie. Co my uważamy, że też nie idą sprawy w dobrym kierunku, ale może to nie jest jeszcze jakaś totalna katastrofa. Natomiast jest totalna katastrofa duchowa. Yy, tutaj pan Cezary chciał sobie dopisać coś, prawda? Panie Cezary, chciał pan dopisać?
Tak.
Tak?
Do realizacji koronacji i napisać tutaj Wojciecha Edwarda Pierwszego. Nie, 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 nie to, nie, nie, nie to.
Lecha jedenastego, tak? Nie tu?
Dwa, cztery.
A, dwa, cztery, tak? Tu. Zwracamy się do przedstawicieli Stolicy Apostolskiej w Rzymie i osób nas wspierających do realizacji koronacji jak w punkcie dwa trzy.
Koronację Wojciecha
Aha. Znaczy to było Lecha, koronacji Lecha jedenastego Wojciecha Edwarda Edwarda pierwszego oraz Iwony Marii Leszczyńskiej, tak?
Lecha dwunastego, Wojciecha Edwarda Pierwszego. Jak? Mhm. Jak w punkcie dwa trzy.
Jak w punkcie dwa trzy. Yy, tu możemy napisać tylko de domo, bo to jest początek dynastii leszczyńskiej, żeby każdy też wiedział, że tu jakoś nie zasłaniamy, wręcz jesteśmy dumni z nazwiska. Jak w punkcie dwa trzy, jak najszybciej w celu uwiarygodnienia swoich interesów. Obowiązkowy celibat kapłanów sióstr powinien być zniesiony. Celibanci tylko w zakonach klauzurowych. Reforma Stolicy Apostolskiej w kierunku apostolatów i dwunastu apostołów, czyli dwunastu apostolatów i dwunastu apostołów. Apostoł Piotr apostolikiem, servus Dei Servi. I wczoraj była za to zgoda, dzisiaj pan Cezary tylko wniósł poprawki i mamy, mamy teraz otwarte jakby nową kartę na dzisiaj. Ja tutaj przekieruję w tej chwili, odczytam to, co rano Natchnęło nas. Sprawy ogólne, drodzy Państwo, tezy do wystąpienia naszego. Jakbyś, Iwonko, w tej chwili to wyłączyła, jeszcze raz włączyła, bo to bardzo proszę.
Mhm.